Cześć, witam na kanale Technik Spawalnictwo. W dzisiejszym odcinku będzie troszkę o, M M, o M M A, a tak dokładnie o Migatroniku Pi dwieście pięćdziesiąt M M A do elektrody otulonej. Trójfazowe zasilanie. I teraz pokażemy, bo klient sobie zamówił to z takim oryginalnym, fabrycznym, zdalnym sterowaniem dziesięciometrowym, które warto by było pokazać, ponieważ jest według mnie bardzo wygodne i może dużo spawaczy chcieć poszukiwać takiego produktu. Jeżeli są aplikacje u Was, które potrzebują cały czas kontroli tego prądu spawania przy elektrodzie otulonej. No ktoś powie, że teraz się spawa tylko tigiem i migiem, ale to nie jest prawda. Są rzeczy, które trzeba zrobić elektrodą. A też trzeba mieć czasami dobre panowanie nad tym łukiem spawalniczym, żeby na przykład gdzieś nie wpaść przez jakąś ściankę przy jakimś na przykład rurociągu czy innych tematach. Mamy to spięte z oryginalną wtyczką pod Migatronika. Pi dwieście pięćdziesiąt zamawia się na etapie yy, zamówienia, dopisuje się do informacji dla fabryki, żeby dali dodatkowe wyjście pod tą właśnie wtyczkę. I wtedy nam to wszystko od razu pasuje. Odłożymy sobie to na bok chwilkę, albo damy pomocnikowi. Kiedyś go ujawnimy, ale to dopiero później. No i co? Do maszyny jest oczywiście cała instrukcja obsługi, też w języku polskim. Zapakowane mamy to w takich styropiankach, tak jak wszystkie maszyny Migatronika. Tutaj akurat mamy zamówiony goły przewód yy, zasilający bez wtyczki trójfazowej, bo nie wiedzieliśmy na etapie zamówienia, jakie będą przyłącza tam akurat na tej robocie, gdzie jedzie to, to urządzenie, więc dopiero założymy to u nas tutaj na serwisie. Wyciągniemy sobie to z pudełka. I teraz tak, ta maszynka to jest ta sama obudowa, ten sam korpus, ten sam blok mocy, co Pi dwieście pięćdziesiąt D C czy A C D C w T I G-u. Tylko mamy tutaj prostszy panel sterujący, ponieważ jest to tylko maszyna do M M A, do elektrody otulonej, więc mamy to tylko w tej formie. Ewentualnie możemy tutaj włączyć sobie T I G-a lifta i przez podcierkę ewentualnie możemy sobie ciachnąć jakiś przetop T I G-iem czy tego typu sprawy. Dwa parametry do ustawienia elektrody otulonej i zdalne sterowanie włącz-wyłącz. I teraz tutaj sobie wpinamy ten kabelek. Pomocnik oddaj. Dziękuję.
Wpinamy sobie go tutaj na gniazdo frontowe. Włączamy ten włącznik, dioda się nam zaświeci i wtedy możemy sobie właśnie tym pokrętłem regulować tutaj prąd spawania. Od zera do maksimum. O samej maszynie dość twardy zawodnik, ma dobry system chłodzenia w bloku mocy, duże radiatory, dlatego też ta waga tego urządzenia nie jest taka najmniejsza. Solidne gniazda wyjściowe pięćdziesiątki, klapka osłonowa, rączka do transportu. Z tyłu mamy taki większy włącznik główny, którego łatwo jest przekręcać też w rękawicy spawalniczej. Standardowy przewód trójfazowy zasilający. I na maszynę mamy podstawowo dwa lata gwarancji po ewentualnym prowadzeniu serwisów w autoryzowanym punkcie w drugim i w trzecim roku, które my też zresztą wykonujemy, możemy mieć gwarancję trzyletnią. No i musimy zarejestrować maszynę jeszcze na stronie producenta i uzyskać taki certyfikat przedłużonej gwarancji i to jest wszystko. I wtedy mamy pełną gwarancję trzyletnią bez żadnych wyłączeń. Ale to jest ważna informacja, bo czasami można się naciąć na te przedłużone gwarancje, ponieważ są wykluczenia na przykład różnych elementów, a tutaj nie mamy tej, tej sytuacji, jeśli chodzi o trzyletnią gwarancję. Maszyna dość rzadko spotykana, częściej są TIGI D C czy A C D C, ale niektórzy też potrzebują właśnie takie urządzonko. Po co Pi dwieście pięćdziesiąt M M A? Ano po to, że jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę wydajne źródło do spawania elektrodą otuloną, na przykład do zastosowań na wyjazdach, też z agregatu spalniczego ta maszyna będzie sobie dała radę, o ile będzie ono odpowiedniej mocy. Yy, możemy ją wykorzystywać do napawania lemierzy, do spawania rurociągów gazowych, do remontów bieżących na żwirowniach, przy ciężkim sprzęcie budowlanym. Tutaj na mocy na pewno na tą elektrodę nie braknie. Yy, cykl pracy ma w stu procentach sto pięćdziesiąt amperów, takie pewne sto pięćdziesiąt amperów, w sześćdziesięciu ma sto dziewięćdziesiąt, a dwieście pięćdziesiąt amperów ma w trzydziestu pięciu procentach cykl pracy, więc możemy tutaj sobie śmigać trójką, czwórką elektrodą do woli i ta maszyna na pewno nam nie zgaśnie i się nie zatrzyma, więc y, wszyscy, którzy potrzebują stosować tą starszą metodę spawania, właśnie elektrodę otuloną, to polecam im to urządzenie i zapraszam do skorzystania z naszej oferty. Zachęcam do pozostawienia komentarza, do oglądania naszego kanału na YouTubie oraz do odwiedzania sklepu internetowego technik spawalnictwo kropka p l. Na dziś to tyle. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.